Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku kolejowego przeglądu prasowego. Zapraszam do oglądania. Dzisiejsze informacje rozpoczniemy od dwóch wypadków na przejazdach kolejowych. Pierwszy z nich wydarzył się w Lublinie, gdzie to samochód osobowy zderzył się z pociągiem na niestrzeżonym przejeździe kolejowym na ulicy Letniskowej. W wyniku odniesionych obrażeń kierowca zginął na miejscu. Lokomotywa przesunęła pojazd o kilkadziesiąt metrów. Jak ustalono, kierujący najprawdopodobniej nie zatrzymał się przed przejazdem i wjechał wprost pod nadjeżdżający pociąg, w wyniku czego niestety zginął na miejscu. Ten wypadek zablokował szlak na linii Lublin Główny, Lublin Zemborzyce na kilka godzin. Na miejscu pracowała policja pod nadzorem prokuratury. Drugie zdarzenie na przejeździe kolejowym to już bardzo bliskie mi okolice, których w dzisiejszych informacjach niestety nie zabraknie. A mianowicie w niedzielę czwartego sierpnia około godziny pierwszej trzydzieści służby zostały poinformowane o wypadku z udziałem pociągu i samochodu osobowego na przejeździe kolejowym w Doboszowicach. Po przybyciu na miejsce pierwszych służb strażacy zastali rozbity pojazd marki Toyota znajdujący się między torami na przejeździe kolejowym. Trzy osoby poszkodowane opuściły samodzielnie pojazd, strażacy i ratownicy medyczni udzielali im pomocy, a następnie zostały one przetransportowane do szpitala. Ze wstępnych informacji wynika, że na przejeździe kolejowym doszło do zdarzenia samochodu osobowego z lokomotywą prywatnego przewoźnika kolejowego. Maszynista prawdopodobnie nie zauważył zdarzenia i zatrzymał lokomotywę dopiero przed stacją Kamieniec Ząbkowicki. Na miejscu pracowały liczne jednostki Straży Pożarnej, Z R M oraz policji. Jak widać, uszkodzenia tego samochodu są bardzo, bardzo duże. Kurka felek, naprawdę, no nie zauważyć pociągu przy, działają-, przy działającej sygnalizacji w nocy i wjechać w jego bok, no to naprawdę jest sztuka. Mm, ale z drugiej strony też tak, kurczę, dziwna sytuacja, że maszynista nawet nic nie, nie poczuł ani nie usłyszał. Dziwna sytuacja, ale najważniejsze, że nie ma żadnych ofiar śmiertelnych. I dobrze, tak jak już powiedziałem, że w tym, w tym materiale nie zabraknie niestety zdarzeń z okolic, w których mieszkam, to przejdziemy sobie do kolejnego incydentu. No, incydentu w cudzysłowie, bo to bardzo poważna sprawa, a mianowicie ząbkowiccy policjanci otrzymali informację o maszyniście, który miał kierować składem ważącym kilkaset ton, no to kilka tysięcy ton, będącym pod wpływem alkoholu. Wynik badania alkomatem maszynisty wykazał blisko trzy i pół promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Za popełnione przestępstwo mężczyźnie grozi do trzech lat pozbawienia wolności. W sobotę trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku po godzinie piątej trzydzieści dyżurny Ząbkowickiej Komendy otrzymał zgłoszenie o kierującym składem maszynistym, który ma znajdować się pod wpływem alkoholu. Skład zatrzymał się na dworcu kolejowym w miejscowości Bardo, a mianowicie bardziej Bardo Przyłęk. Przepraszam, bo mi tutaj jakieś wyskakują reklamy. Na miejsce natychmiast zostali skierowani policjanci. Mundurowi ustalili, że mężczyzna wskazany w zgłoszeniu znajduje się w lokomotywie na końcu składu i tam zastali czterdziestoczterolatka mieszkańca województwa lubelskiego. Podczas rozmowy policjanci poczuli od niego silną woń alkoholu. Mężczyzna został poddany badaniu na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu. Urządzenie wskazało, że maszynista ma blisko trzy i pół promila alkoholu. Teraz maszynista usłyszy zarzut dotyczący kierowania pojazdem mechanicznym w stanie nietrzeźwości, za który niebawem odpowie przed sądem. Za popełnione przestępstwo maszyniście grozi wysoka kara grzywny, zakaz sądowy kierowania pojazdów, a nawet do trzech lat pozbawienia wolności. I cała sytuacja pewnie nie wyszłaby na światło dzienne, gdyby nie fakt, że na ostatnim wagonie, z tego co udało mi się nieoficjalnie dowiedzieć, nie został odkręcony hamulec ręczny. I na odcinku od Kłodzka Głównego do Barda Przyłęk te zestawy kołowe, które były cały czas zahamowane, no już tak wykazywały, że coś jest nie tak z tym składem. Dyżurny ruchu nakazał zatrzymanie pociągu. No i też słyszałem, że po prostu ten maszynista no, w takim był stanie, że tam spał i w ogóle niczego nie zauważył. Ale tak jak mówię, są to nie, nieoficjalne informacje zasłyszane tutaj od osób z, powiązanych z pracownikami kolei, więc na jakieś tutaj większe informacje musimy poczekać. I jeszcze taka jedna uwaga. Czytam to z kolejowego portalu i mają zdjęcie z źródło Komenda Powiatowa Policji w Ząbkowicach, gdzie jest radiowóz policyjny, no i pociąg P K P Cargo. Oczywiście ładnie są tutaj wymazane wszystkie logotypy P K P. No ale kurczę, dla Mikola to od razu widać, że to jest pociąg lokomotywa P K P Cargo i niestety wprowadza w błąd, bo od razu człowiek sobie myśli, o, to ten maszynista był z P K P Cargo. Nie, nie był to maszynista ani pociąg P K P Cargo, a Takiej firmy prywatnej, o której dosyć głośno ostatnio, że tam jakieś zdjęcia robią, wiecie. Dobra, i przechodzimy do kolejnej informacji z najbliższej mi tutaj okolicy. czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie dwudziestej pierwszej czternaście w Czechach na stacji Jabłonne nad Orlici pociąg pasażerski relacji Młyński Dwór Ústí nad Orlicí zignorował sygnał zakazujący jazdy i wjechał na trasę pociągu pasażerskiego relacji Ústí nad Orlicí Kraliki, czyli pociągu, który przejeżdża przez Lichkov między innymi. Jabłoniec nad Orlicí to jest, nie wiem, z dwie, trzy stacje od Lichkowa. No, może się mylę, ale naprawdę nie jest to bardzo daleko. Maszyniści zareagowali w porę, pociągi zatrzymały się w odległości trzydziestu dwóch metrów od siebie. Jak możemy zobaczyć na zdjęciach, no naprawdę niewiele brakło, żeby te pociągi się ze sobą leciutko zderzyły. Nikt z pasażerów oraz załogi obu pojazdów nie odniósł obrażeń i nie odnotowano żadnych strat materialnych. Oczywiście całą sprawą zajmuje się Inspektorat Kolejowy w Czechach, więc mamy tutaj do czynienia po raz kolejny z sytuacją bardzo niebezpieczną, która występuje w Czechach. Po raz kolejny mamy przejechanie semafora wskazującego sygnał stój. Naprawdę trzydzieści dwa metry, no to już mogło się zrobić maszynistom ciepło, ale na szczęście przy wyjeździe i wjeździe do stacji, wiecie, no pewnie prędkości tam nie były jakieś oszałamiające, więc tam przypuszczam, że w okolicach czterdziestu kilometrów na godzinę, więc te szynobusiki z czterdziestu, no to dosyć szybko się zatrzymują. W czwartek pierwszego sierpnia doszło do pożaru szynobusu Polregio stojącego na przystanku Gdańsk-Kokoszki. Akcja strażaków trwała około dwóch godzin. Do zdarzenia doszło około dwudziestej drugiej czterdzieści, kiedy to do stanowiska kierowania komendanta miejskiego P S P wpłynęło zgłoszenie o pożarze szynobusu. Na miejsce zadysponowano sześć zastępów, e, Państwowej Straży Pożarnej. Strażacy ustalili, że w obrębie silnika pod podłogą szynobusu doszło do niewielkiego pożaru, który został wstępnie przygaszony gaśnicami przez obsługę pojazdu. Dogasiliśmy pożar od strony podwozia, a także od wnętrza pojazdu. Konieczne było zdemontowanie fragmentu podłogi pojazdu w celu dogaszenia elementów poniżej. Pociągiem relacji Gdańsk-Wrzeszcz-Kartuzy podróżowało około czterdziestu osób i w tym przypadku również nie mamy informacji, aby ktokolwiek odniósł jakiekolwiek obrażenia. drugiego sierpnia w Krakowie Płaszowie doszło do uszkodzenia aż trzech lokomotyw należących do spółki P K P Intercity. Okoliczności zdarzenia są wyjaśniane. Podczas jazdy manewrowej jedna z lokomotyw uderzyła w dwie stojące lokomotywy. Lokomotywą w ruchu była E P zero siedem, która najechała na E P zero siedem i E P zero dziewięć. Dwie z lokomotyw mają być dość mocno uszkodzone. Jak poinformowała nas P K P Intercity, zdarzenie miało miejsce w Krakowie Płaszowie.
Obecnie prowadzone są analizy uszkodzeń, okoliczności zdarzenia bada komisja. Zdarzenie nie wpływa na realizację rozkładu jazdy, poinformowało biuro prasowe P K P Intercity. Nowe połączenia do Szczecina, Poznania i Wrocławia, bezpośredni szybki przejazd między Łodzią, Warszawą i Białymstokiem oraz więcej pociągów do Zakopanego, a także podróż w rekordowym czasie godziny i trzydziestu ośmiu minut z Warszawy do Białegostoku, dwóch godzin osiemnastu minut z Poznania do Warszawy czy czterech godzin trzydziestu dwóch minut do Szczecina. Jesienny rozkład jazdy P K P Intercity wejdzie w życie pierwszego września bieżącego roku. Województwo opolskie poinformowało, że jedynym wykonawcą, który złożył ofertę w przetargu na dostawę do dwudziestu nowych elektrycznych zespołów trakcyjnych dwóch typów, była PESA Bydgoszcz. Na sfinansowanie zamówienia samorząd zamierza przeznaczyć siedemset sześćdziesiąt osiem milionów brutto, w tym na zamówienie podstawowe prawie sto dziewięćdziesiąt pięć milionów oraz na zamówienie objęte prawem opcji pięćset siedemdziesiąt cztery miliony brutto. PESA Bydgoszcz za dostawę oczekuje siedemset dziewięćdziesiąt siedem milionów, w tym dwieście dwa miliony za realizację zamówienia podstawowego. Przedmiotem zamówienia jest wykonanie i dostawa fabrycznie nowych wieloczłonowych elektrycznych zespołów trakcyjnych do obsługi regionalnych przewozów pasażerskich. Zamówienie podstawowe obejmuje dostawę pięciu sztuk fabrycznie nowych elektrycznie zespołów trakcyjnych, w tym dwóch sztuk czteroczłonowych oraz trzech sztuk trzyczłonowych. Prawo opcji obejmuje dostawę do piętnastu sztuk nowych elektrycznych zespołów trakcyjnych, w tym czterech pojazdów czteroczłonowych oraz jedenastu trzyczłonowych. Powiem Wam szczerze, że dziwią mnie rozmiary tych pojazdów, bo potoki pasażerów będą coraz większe i co? I dalszym, w dalszym ciągu mają się mieścić w trzyczłonowych? No, dziwna polityka. No ale no wiecie, no zawsze można połączyć dwie, dwa elfy czy dwa impulsy i już mamy sześć członów, tak? Ale o, dobra, nieważne. W każdym bądź razie trochę mnie dziwi, że ktoś w dzisiejszych czasach jeszcze planuje inwestować w trzyczłonowe pojazdy. pierwszego sierpnia pociąg Kolei Mazowieckich, ruszając z przystanku Warszawa Zoo, został błędnie wyprawiony na linię numer pięćset jeden zamiast na linię numer dwadzieścia w kierunku stacji Warszawa-Praga. Do zdarzenia doszło około godziny ósmej trzydzieści. Maszynista pociągu piętnaście czterysta dwadzieścia trzy relacji Warszawa Zachodnia Działdowo zauważył błąd dyżurnego i zatrzymał się. Podjęto decyzję, aby pociąg dojechał do przystanku Warszawa Targówek. Tam nastąpiła zmiana kierunku jazdy. Informację potwierdził zarządca infrastruktury Martyn Janduła z zespołu prasowego P K P P L K.
Poinformował, że komisja ustali przyczyny, dlaczego dnia pierwszego sierpnia około godziny ósmej trzydzieści pociąg Kolei Mazowieckich został skierowany w złym kierunku. Jazda pociągu odbywała się na sygnał zezwalający na semaforze pod pełną kontrolą urządzeń sterowania ruchem kolejowym na tor wolny oraz bez przeszkód do jazdy i zagrożeń bezpieczeństwa ruchu. W związku z tym nie było zagrożenia dla podróżnych. Było to już siódme błędne wyprawienie pociągu Kolei Mazowieckich w tym roku. I dobra, jest to ostatnia informacja, bo widzę, że tutaj niedługo kamerka nam padnie. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Taki szybciutki, po raz kolejny teleekspresowy format. Mam nadzieję, że mikrofon działał. To raz jeszcze Wam serdecznie dziękuję. Siemaneczko, do zobaczenia w kolejnym odcinku.